Witajcie na wykładzie z okazji tegorocznej Nocy Naukowców. Opowiem Wam dzisiaj, na czym polega efekt magnetokaloryczny i jak za jego pomocą możemy zbudować przyjazną środowisku lodówkę. Nazywam się Karol Synoradzki i zapraszam do wysłuchania mojego wykładu. Lodówka to urządzenie gospodarstwa domowego służące do przechowywania jedzenia. Jest to rewolucyjny wynalazek używany przez ludzi od ponad stu lat, który znajduje się praktycznie w każdym domu. Lodówka zapewnia nam, że nasze pożywienie pozostanie świeże i bezpieczne, co pozwoli nam dłużej cieszyć się jego smakiem. Lodówka to metalowa szafka z bardzo dobrą izolacją cieplną i układem rurek, w których krąży czynnik chłodniczy. Zasada działania lodówki opiera się o cykliczną zmianę stanu skupienia czynnika chłodniczego, cieczy w gaz i gazu w ciecz. Cykl pracy lodówki sprężarkowej składa się z kilku etapów. Zaczynamy od czynnika chłodniczego w postaci gazowej o pewnej temperaturze. Następnie za pomocą kompresora zwiększamy ciśnienie gazu. W trakcie kompresji temperatura gazu rośnie. Gaz pod zwiększonym ciśnieniem trafia do skraplacza, który znajduje się z tyłu lodówki. Tam ciepło powstałe w procesie ściskania jest oddawane na zewnątrz. To prowadzi do obniżenia temperatury. W skraplaczu zachodzi jeszcze kondensacja, czyli czynnik chłodniczy przechodzi z fazy gazowej w ciecz. Następnie za pomocą zaworu rozprężnego obniżamy ciśnienie cieczy, która zaczyna parować. Czynnik chłodniczy przechodzi ze stanu ciekłego w gaz. Parująca ciecz obniża temperaturę, a ciepło pobierane jest z wnętrza lodówki. To wszystko dzieje się w parowniku, który umieszczony jest w środku lodówki. Po tym etapie czynnik chłodniczy wraca do swojego stanu wyjściowego i cały cykl możemy zacząć od początku. Wielokrotnie powtarzając proces sprężania i rozprężania czynnika chłodniczego, możemy otrzymać we wnętrzu lodówki temperaturę niższą niż temperatura otoczenia. Lodówka to rewolucyjne urządzenie, które wpłynęło pozytywnie na całą naszą cywilizację. Wydłużenie czasu przydatności do spożycia całkowicie zmieniło sposób gospodarowania żywnością. Dzisiaj trudno sobie wyobrazić codzienne życie bez tego urządzenia. Lodówka stała się istotnym elementem naszej kultury i gospodarki. Ale jak każda technologia, pomimo swoich oczywistych zalet, ma również swoje wady. Po pierwsze, lodówki zużywają dużo energii elektrycznej. Według różnych danych chłodzenie generuje od dwudziestu do trzydziestu procent kosztów przeciętnego gospodarstwa domowego związanych z energią.
Chłodziarki pobierają tym samym najwięcej prądu ze wszystkich urządzeń A G D. Konsekwencje ekonomiczne i ekologiczne tego faktu są więc nie do przecenienia. Zwłaszcza że energia elektryczna produkowana jest głównie z paliw kopalnianych, co powoduje wzrost zanieczyszczenia środowiska naturalnego oraz wzrost efektu cieplarnianego. Dlatego od lat jednym z priorytetów inżynierów i naukowców jest tworzenie urządzeń, które zużywają jak najmniej energii. Druga wada lodówek sprężarkowych związana jest z czynnikami chłodniczymi. Substancje te mają negatywny wpływ na środowisko i również na nasze zdrowie. Najpopularniejsze do tej pory czynniki chłodnicze to różne syntetyczne związki składające się z atomów węgla, chloru i fluoru, nazywane freonami. Mają one bardzo dobre właściwości fizykochemiczne, ale jednocześnie mają niszczycielski wpływ na warstwę ozonową, która chroni życie na Ziemi przed promieniowaniem ultrafioletowym. Inne popularne czynniki chłodnicze to pochodne freonów, w których dodano atom wodoru zmniejszający ich stabilność. Sprawiło to, że są one mniej niebezpieczne dla warstwy ozonowej, ale za to mają ogromny potencjał do tworzenia efektu cieplarnianego. Niektóre z tych związków są nawet kilkadziesiąt tysięcy razy bardziej szkodliwe niż dwutlenek węgla. Pozostałe czynniki chłodnicze, które używamy obecnie w lodówkach, mogą być trujące, wybuchowe albo łatwopalne. Znalezienie idealnego czynnika chłodniczego nie jest prostym zadaniem, ponieważ musi on spełniać wiele wymagań dotyczących nie tylko bezpieczeństwa, ale również właściwości fizycznych. Dlatego musimy znaleźć rozwiązanie, które usunie te wady, a nam pozwoli nadal beztrosko korzystać z lodówek. Rozwiązaniem tego problemu może być efekt magnetokaloryczny i chłodziarki zbudowane na jego podstawie. Żeby wyjaśnić ten efekt, wyobraźmy sobie kawałek litego materiału magnetycznego. Taki materiał będziemy nazywać materiałem magnetokalorycznym. W takim materiale znajdują się trwałe momenty magnetyczne, które są rozmieszczone w przypadkowy, nieuporządkowany sposób. Mówimy, że materiał w takim stanie ma dużą wartość entropii, a entropia to funkcja termodynamiczna opisująca poziom uporządkowania. Im wyższa entropia, tym większy nieporządek. Ale gdy taki materiał umieścimy w zewnętrznym polu magnetycznym, którego źródłem może być magnes trwały, cewka elektromagnetyczna lub magnes nadprzewodzący, wówczas momenty magnetyczne w naszym elemencie ustawią się wzdłuż linii pola magnetycznego, uporządkują się, co doprowadzi do obniżenia entropii. Jednocześnie zaobserwujemy, że temperatura naszego elementu wzrośnie. Ten proces jest odwracalny, czyli gdy wyciągniemy nasz element z pola magnetycznego, momenty magnetyczne przestaną się porządkować i wrócą do swojej przypadkowej, nieuporządkowanej orientacji, a entropia układu wzrośnie.
Jednocześnie zaobserwujemy spadek temperatury. Efekt magnetokaloryczny to zjawisko, które polega na zmianie temperatury materiału magnetycznego pod wpływem zewnętrznego pola magnetycznego, co można wykorzystać do zbudowania różnych maszyn cieplnych, na przykład lodówki. Obecnie uważa się, że efekt magnetokaloryczny został odkryty i opisany przez naukowców Pierre'a Weissa i Augusta Piccarda. Ci dwaj naukowcy w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku zaobserwowali i opisali zmianę temperatury pod wpływem pola magnetycznego w czystym niklu. A pierwsza chłodziarka wykorzystująca ten efekt została zbudowana przez naukowców Gioko i McDougalla w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Ci dwaj naukowcy, wykorzystując siarczan gadolinu jako materiał magnetokaloryczny, osiągnęli niebywale niską temperaturę wynoszącą dwieście pięćdziesiąt milikelwinów. Od tamtej pory chłodziarki na bazie efektu magnetokalorycznego są używane przez naukowców do badania właściwości fizycznych i chemicznych różnych substancji, na przykład nadprzewodników, w temperaturach bliskich temperaturze zera bezwzględnego. Chłodziarki magnetyczne można również wykorzystać do budowy komputerów kwantowych, które póki co również funkcjonują tylko w niskich temperaturach. W przemyśle kosmicznym służą do schładzania bardzo czułych detektorów podczerwieni i promieniowania rentgenowskiego na pokładzie sond badających kosmos. Zatem świetnie wykorzystujemy chłodziarki magnetyczne do otrzymywania bardzo niskich temperatur w dość niszowych zastosowaniach. Pomysł wykorzystania tego zjawiska do budowy lodówki działającej w temperaturze pokojowej został przedstawiony dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku przez Browna, który skonstruował chłodziarkę, wykorzystując czysty gadolin jako materiał magnetokaloryczny i potężny magnes nadprzewodzący, dzięki czemu uzyskał temperaturę o czterdzieści siedem stopni niższą niż temperatura otoczenia. Od tamtego czasu powstawać zaczęło coraz więcej różnych projektów i konstrukcji. Urządzenia te różniły się źródłem pola magnetycznego, typem materiału magnetokalorycznego, systemem odprowadzania ciepła. Ale jak widzicie, żadna z tych konstrukcji nie przypomina typowej lodówki. Sytuacja zmieniła się dopiero w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy to konsorcjum trzech dużych firm B A S F, Haier i Astronautics na targach elektroniki konsumenckiej w Las Vegas zaprezentowało pierwszą gotową na rynek konsumencki lodówkę magnetyczną. Lodówka ta wykorzystywała wieloskładnikowy stop na bazie żelaza i manganu jako materiał magnetokaloryczny. Do tego magnesy neodymowe jako źródło pola magnetycznego oraz wodę do przenoszenia ciepła. Urządzenie zaprojektowano do przechowywania wina w temperaturze od ośmiu do dwunastu stopni Celsjusza.
Niestety, ze względu na wysoką cenę nie cieszyło się ono dużym zainteresowaniem. Na świecie istnieje kilka startupów. Francuski Cooltech, angielski Cambridge czy niemieckie Magnetotherm, które skoncentrowane są wyłącznie na rozwijaniu technologii lodówek magnetycznych. Firmy te zalicza się do obszaru Deep Tech, ponieważ ściśle współpracują z naukowcami nad rozwijaniem tej technologii. Cykl pracy lodówki magnetycznej można porównać do cyklu pracy klasycznej lodówki sprężarkowej. Przy czym w lodówce magnetycznej czynnikiem chłodniczym jest ciało stałe, a nie ciecz, natomiast czynnikiem wymuszającym zmianę temperatury jest pole magnetyczne zamiast ciśnienia. Cykl chłodzenia zaczynamy od rozmagnesowanego materiału magnetokalorycznego o wysokiej entropii. Następnie umieszczamy go w zewnętrznym polu magnetycznym. Materiał ulega namagnesowaniu, czyli momenty magnetyczne wewnątrz materiału się porządkują zgodnie z liniami pola magnetycznego. Entropia maleje, a temperatura materiału rośnie. Następnie część powstałego ciepła w procesie namagnesowania oddawana jest do otoczenia, na przykład przez przepływającą wodę. To schładza nasz materiał. W kolejnym kroku usuwamy zewnętrzne pole magnetyczne. Materiał ulega rozmagnesowaniu. Momenty magnetyczne się rozporządkowują, a entropia rośnie. Tym samym temperatura naszego materiału spada, a ciepło pobierane jest z wnętrza lodówki. Po tym kroku wracamy do stanu wyjściowego i cały cykl magnesowania i rozmagnesowania zaczynamy od początku. Tak długo, aż uzyskamy żądaną temperaturę. Działająca w ten sposób chłodziarka magnetyczna ma kilka ważnych zalet. Po pierwsze, obliczenia i testy na prototypach pokazują, że lodówka magnetyczna może być o czterdzieści procent bardziej wydajna niż lodówka sprężarkowa. Zatem masowe zastosowanie tych urządzeń pozwoliłoby już dziś zaoszczędzić gigawatogodziny energii elektrycznej rocznie. Po drugie, chłodziarki magnetyczne nie wykorzystują szkodliwych czynników chłodniczych, które zagrażałyby warstwie ozonowej, tworzyły efekt cieplarniany czy były niebezpieczne dla naszego zdrowia. Po trzecie, ponieważ chłodziarka nie wykorzystuje gazów pod wysokim ciśnieniem ani kompresora, zatem będzie pracować dłużej i ciszej. Wpłynie to na komfort użytkownika. Zatem chłodziarka magnetokaloryczna daje wielką nadzieję na obniżenie zużycia energii elektrycznej, a jako technologia przyjazna do środowiska, która nie korzysta z gazów niszczących warstwę ozonową czy gazów cieplarnianych, jest to technologia, która pozwoli ochronić naszą planetę. Eliminuje wszystkie wady klasycznej lodówki sprężarkowej i myślę, dlatego warto dalej tę technologię rozwijać. Jednak głównym problemem z rozwojem tej technologii jest brak odpowiedniego materiału magnetokalorycznego, na bazie którego można by zbudować tego typu urządzenie. Taki materiał musi się charakteryzować szczególnymi właściwościami, które trudno znaleźć w jednym związku chemicznym.
Dlatego naukowcy korzystają z całej tablicy Mendelejewa, wytwarzając różne stopy i związki chemiczne. Przez lata badań odkryto wiele interesujących materiałów o ciekawych właściwościach. Niestety żaden z nich nie jest idealny. Dlatego również my w Instytucie Fizyki Molekularnej Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu nad takimi materiałami pracujemy. Wykorzystując różne metody syntezy, wytwarzamy materiały, a następnie badamy ich właściwości fizyczne i chemiczne pod kątem efektu magnetokalorycznego i ich potencjału aplikacyjnego. Robimy to z nadzieją, że odkryjemy materiał, który nie tylko pozwoli nam wytwarzać pamiątkowe magnesy na lodówkę, ale również pozwoli zbudować przyjazną naszej planecie lodówkę magnetyczną. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami z tegorocznej Nocy Naukowców.